Bolid C M S zero dziesięć jest to już nasza dziesiąta konstrukcja w historii zespołu. Bolid powstał poprzez ciężką pracę projektową, jak i wykonawczą dwudziestu sześciu członków zespołu. Jest to wspólny wysiłek całej społeczności Politechniki Białostockiej. Zespół składa się z sześciu działów: elektronika, aerodynamika, silniki, napęd, konstrukcja nośna, zawieszenie oraz marketing. Największymi nowinkami technicznymi jest przejście na biopaliwo, czyli etanol, projekt oraz wykonanie półosi napędowych z włókna węglowego oraz ulepszenie i poprawienie układu chłodzenia oraz smarowania. Wraz z nowym bolidem również ulepszyliśmy system telemetrii oraz akwizycji danych. Łącząc to z komunikacją z kierowcą na torze, jesteśmy w stanie sprawnie przeprowadzać testy bez zbędnego zatrzymywania kierowcy. Jest on w stanie podawać feedback na bieżąco.
Z nowinek technologicznych, które zostały wprowadzone w tym aucie, to jest dolot o zmiennej geometrii, który pozwala nam dostosowanie ilości dodawanego powietrza do silnika, jak i również karbonowe półosie, które głównym celem ich są zmniejszenie masy. A elektroniczna przepustnica zdolna ona jest do lepszej regulacji kontroli trakcji, jak i również do regulacji kontroli startu. I z jeszcze z nowszych rzeczy można uznać zwiększenie pojemności silnika z sześciuset centymetrów sześciennych na sześćset trzydzieści sześć, co pozwoliło nam znacznie przesunąć moment obrotowy w lewą stronę, co sprawia, że auto chce po prostu szybciej jechać.
Z największych nowinek w dziale elektronika w tym roku są to elektroniczna przepustnica oraz system zdalnej telemetrii oraz komunikacji z kierowcą. Jest to system opierający się na minikomputerze Raspberry Pi czwartej generacji, serwerze oraz komputerze klienckim, na którym są odbierane dane. Jako kierowca uważam, że system komunikacji z kierowcą jest bardzo przydatny, przydał nam się już wielokrotnie, nawet podczas testowania na torze, kiedy to chcemy szybko zatrzymać kierowcę. Również można mu powiedzieć, jakie są aktualne czasy, co zmienić, co poprawić. Wszystko można wytłumaczyć na bieżąco, więc jest to zdecydowanie duża poprawa. System zdalnej telemetrii jest moim autorskim projektem, działam na nim sam od około roku i będzie to moja praca inżynierska.
Zajmujemy się wszechogólną promocją i dbaniem o wizerunek naszego zespołu. Jest to istotne, ponieważ główne finansowanie bolidu pozyskujemy od naszych sponsorów i partnerów, więc musimy dbać o wizerunek naszego zespołu, żeby zdobywać kolejnych oraz utrzymywać nasze dobre relacje ze sponsorami.
Również chcielibyśmy podziękować dla wszystkich sponsorów zespołu, tak jak i dla społeczności Politechniki Białostockiej i władz samorządowych województwa i miasta Białystok.
Cerber! Motorsport!